Ja po prostu jestem zachwycona, nie mogę wyjść z zachwytu właśnie. Wow! <laughs> Franki, proszę siebie. Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmiku. <clears throat> Coś chrypnę. Dzisiaj chciałam Was zaprosić na test, test na żywo podkładu. Jest to um, <laughs> może dla Was firma nieznana, może bardziej słyszana niż właśnie znana. Jest to firma Forever Young. Podkład prezentuje się w ten sposób. Ja oczywiście Wam podlinkuję pod spodem stronę Forever Young. I tak, tak jak Wam wspomniałam przed chwilą, bardziej um, i częściej słyszycie o tej firmie niż ją stosujecie. Jest to firma właśnie stosunkowo mało znana na rynku. Ja osobiście mam kilka produktów, jestem zadowolona. Są to raczej produkty naturalne. Tutaj możecie dostać i pielęgnację, i teraz już kolorówkę, także Forever Young w, wprowadza na rynek również kolorówkę i mamy dostępne na pewno podkłady i pudry mineralne. Ja osobiście jestem w posiadaniu podkładu w kremie, który kosztuje, no nie jest jakoś za tani, kosztuje czterdzieści dwa dziewięćdziesiąt. Jest to produkt, który wygląda w ten sposób. Mamy dostępne trzy kolorki. Ja mam ten najjaśniejszy i on jest takim typowo beżowym odcieniem. I on ma kolor light, po prostu jest jasny. Później mamy dwa ciemniejsze jeszcze kolory, ale to wiadomo, logiczne, nie wiem, po co ja to tłumaczę. <laughs> W każdym razie produkt jest nazwany produktem wielofunkcyjnym, nawilżająco ochronno-odżywczym, podkładem w kremie z dodatkiem awokado. I co on ma w ogóle robić na naszej buzi? Ja mam tutaj to wszystko podlinkowane, żeby Wam powiedzieć. Cechy charakterystyczne. Nawilża i chroni skórę, to przede wszystkim. Intensywnie odżywia cerę, bo zawiera awokado. Zapewnia idealne krycie, można go stosować także jako korektor. Doskonały zwłaszcza do cery suchej, odwodnionej i lub dojrzałej. Hm. Co tutaj robi produkt dla skóry suchej, skoro ja mam skórę, cerę bardziej taką tłustą, mieszaną w kierunku do tłustej? Hm. Sprawa wygląda w ten sposób, że ja w swoim życiu już przetestowałam kilka podkładów bardziej takich rozświetlających, bardziej nawilżających, między innymi Rimmel Wake Me Up, który robiłam Wam chyba recenzję, ale bardzo, bardzo dawno temu. W każdym razie dobrze mi się spisywał. Poza tym ja twierdzę, że skóra tłusta nie wymaga tylko zmatowienia, nie wymaga tylko przesuszania, ale również nawilżania. Chciałam po prostu z ciekawości przetestować, jak na mojej skórze prezentowałby się w tym momencie właśnie podkład nawilżający. My do cery tłustej stosujemy tylko tak, krem musi być matujący, podkład matujący, puder matujący, korektor matujący i tak naprawdę pod tą taką, nazwijmy to skorupą, brzydko to nazwałam w tej chwili, ale wybaczcie, pod tą taką skorupą nasza skóra się po prostu dusi, ona potrzebuje nawilżenia i później nadmiernie produkuje sebum, które po prostu wygląda na naszej twarzy nieciekawie. Więc ja z takiej czystej ciekawości postanowiłam przetestować tym razem podkład nawilżający. Tutaj mamy dodatkowo, że on jest ochronny, pielęgnujący, także zobaczymy. Dodatkowo Wy bardzo często zadajecie mi pytanie, jaki poleciłabym produkt nawilżający właśnie Produkt w sensie podkład nawilżający. Ja troszeczkę mam małe doświadczenie właśnie w tym, w tym temacie, dlatego też postanowiłam, że nie ma bata, muszę coś nawilżającego, bardziej nawilżającego przetestować i dzisiaj właśnie na taki test Was zapraszam. Troszeczkę długi wstęp, ale mam nadzieję, że mi wybaczycie. I oczywiście Wam tutaj wszystko, nie wiem czy mówiłam, ale mówię jeszcze raz, jeśli powiedziałam na początku, podlinkuję stronkę, żebyście sobie mogły trafić bezpośrednio na stronę Forever Young i na stronę tego podkładu. I już Wam wszystko tutaj prezentuję. I tak, podkład mamy w kremie, podkład mamy w takim kolorze właśnie, jak Wam już wspomniałam, beżowym. Ja go już stosuję od jakiegoś czasu. Tak on właśnie wygląda. Już mam twarz przygotowaną, mam nałożony krem. Krem, najpierw mam serum z witaminą C właśnie z tej też firmy, też Wam podlinkuję, bo o to pytałyście. Oraz krem właśnie matujący, czyli troszeczkę nawilżam, troszeczkę matuję. On jest matująco nawilżający z Tołpy. No i co? I nakładam najpierw, rozprowadzam go właśnie w ten sposób. On ma praktycznie niewyczuwalny zapach, taki, taki typowy dla kosmetyków bardziej naturalnych. Jak widzicie, kolor wygląda mniej więcej w ten sposób. Nie jest bardzo ciemny, ale nie jest też jakoś tak mega jasny. I ma bardzo fajną taką konsystencję. On sprawia wrażenie takiego masełka i em, tak właśnie rozprowadza się też na twarzy. I zaraz Wam pokażę, jak to wszystko wygląda. Troszeczkę sobie tak go zaaplikuję najpierw palcem, później będę rozcierała pędzelkiem i oczywiście ten moment rozcierania sobie darujemy, przyspieszymy, żeby Was tutaj nie zanudzać za bardzo. No i dobra, moje <laughs> drogie i moi drodzy, tak wygląda pierwsza warstwa. Ja tutaj mam odciśnięte, coś chyba źle spałam i po prostu jakoś tam mam tutaj taką szramę, to nie jest żadna niedoskonałość, po prostu mam nadzieję, że mi to w ciągu dnia, w ciągu kilku godzin zniknie. Tak prezentuje się pierwsza warstwa i oczywiście na pierwszy rzut oka widać ten błysk, to nawilżenie, czyli podkład naprawdę jest typowo taki nawilżający, wręcz taki tworzy takie delikatne glow na twarzy. I tak, co do krycia, to nie jest to jakieś takie idealne krycie, jak tutaj producent nam opisuje, ale czym mnie zachwycił ten podkład? Bo powiedziałam Wam w, te, w haulu, że właśnie zachwycił mnie ten podkład wyglądem na twarz. On wygląda tak strasznie naturalnie, że naprawdę ja zbliżając lusterko do mojej twarzy, w życiu nie powiedziałabym, że na, na twarzy mam podkład. Wręcz powiedziałabym, że po prostu mam krem, mam dobrze nawilżoną, nawilżoną twarz. Jest to podkład, który po prostu jest niewidoczny na naszej buzi. E, oczywiście dla osób, które potrzebują mocnego krycia, nie wiem, czy ten podkład będzie dobry, ale dla osób, które lubią bardzo delikatne krycie, takie wyrównanie kolorytu, podkład, który idealnie dopasowuje się do cery, do koloru cery, bo widzicie, że on się praktycznie nie od, odcina od mojej buzi.
który idealnie stapia się skórą, który tak naprawdę tworzy podkład i, i twarz jest po prostu taką jednością, to będzie dobry podkład. Jest to podkład o niesamowitym, takim naturalnym wyglądzie. Ja po prostu jestem zachwycona. To jest pierwszy podkład, który wygląda tak na mojej buzi, jakby nie był po prostu podkładem. Ja sobie dołożę drugą warstwę, żeby Wam pokazać, jak mniej więcej możecie zbudować krycie, żebyście mogły osądzić, czy on się dla Was nada właśnie pod względem krycia i za chwilę do Was wracam. No i dobra, kochani, efekt mamy gotowy, mamy tak naprawdę jedną taką pełną warstwę i troszeczkę, chociaż dla każdego to wiadomo inaczej, każdy inną ilość nakłada podkład na swoją buzię, wygląda na buzi.
E, I jak on się?
No zdania nie zmieniam, przy drugiej warstwie wygląda tak samo, wygląda bardzo naturalnie, bardzo estetycznie, bardzo po prostu... To jest tak, jakbym po prostu miała drugą, drugą skórę, to jest taki efekt. Ja mam wrażenie, jakbym miała nałożoną na twarz bardzo dobrze nawilżający krem i w wyglądzie, i w odczuciu. Kompletnie to nie wygląda na, na podkład. On absolutnie nie powchodził w żadne tutaj moje pory. No wygląda naprawdę idealnie, wygląda po prostu jak na taką drugą skórę. Kolor, jeśli chodzi o kolor, kolor idealny, absolutnie się nie odcina. No dla mnie, dla mnie podkład no rewelacyjny, dla osób, które mają naprawdę cerę suchą, taką normalną w kierunku do suchej, bądź też na przykład mieszaną z tendencją do przesuszania, podkład będzie rewelacyjny, bo jak widzicie, on dosyć mocno się świeci i się szybciej przetuści, bo ja już go stosowałam kilkakrotnie, um, szybciej się przetuści niż e, inne podkłady na mojej buzi, um, ale, ale o sam, za sam efekt i za samo to, jak on wygląda w tej chwili, po prostu go uwielbiam. Delikatnie oczywiście go przypudruję. Dokończę make-up, ja muszę użyć troszkę korektora, bo mimo wszystko te moje cienie nie zostały w stu procentach pokryte, e, ale po prostu widok na twarzy, widok tego, co ja widzę tutaj w lusterku, po prostu mnie zachwyca e, i osobiście polecam ten podkład dla właśnie osób, które mają, e, uwielbiają naturalny look, dla osób, które po prostu e, cenią sobie to, że podkład wygląda na ich twarzy bardzo delikatnie, praktycznie i właśnie niewidocznie, to będzie dla Was ten podkład. E, ja go uwielbiam, e, zobaczymy oczywiście, jak on będzie wyglądał po kilku godzinach na mojej twarzy. Mm, I wtedy jeszcze porozmawiamy sobie troszeczkę o nim. Jak na razie to po prostu ja po tych kilku użyciach jestem nim zachwycona, a Wy oczywiście sami ocencie, jak Wam podoba się efekt na mojej buzi. Świeci się, no bo to widać, bo to jest podkład po prostu nawilżający, ale delikatnie go przypudrujemy i zobaczymy, jak on będzie się zachowywał dalej. No i dobra, hello, jestem z powrotem, mamy dokładnie prawie sześć godzin, niecałe sześć godzin za sobą i już Wam mówię i pokazuję, jak podkład prezentuje się w tym momencie na mojej buzi. E, oczywiście na pierwszy rzut oka na pewno Wy również to stwierdzicie, że moja buzia troszkę się świeci. Zdziwienia nie ma, jest to podkład nawilżający, więc e, no raczej pod tym względem jakoś bardzo bym go nie oceniała, bo ja byłam świadoma tego, że moja cera, mimo że jest cerą tłustą, przy podkładzie nawilżającym po prostu będzie to widać, że jest to podkład nawilżający i będzie to troszeczkę bardziej się świeciło niż zwykle. Ale mogę Wam z czystym sumieniem powiedzieć, że podkład wygląda bardzo podobnie w efekcie po sześciu godzinach jak podkład na przykład Catrice All Matte Plus, który jest matujący, jak podkład Rimmel Match Perfection. Bardzo podobny efekt, tyle że tutaj wydaje mi się, że to jest takie I nie nazwałabym tego świeceniem, kurczę, no sami, sami zobaczcie i sami pomyślcie, czy to jest takie typowe naprawdę świecenie się, jakbym się wysmarowała, e, nie wiem, jakimś tłuszczem. Nie, wydaje mi się, że to jest po prostu takie, takie glow, takie po prostu rozświetlenie twarzy. To nie wygląda brzydko, to nie wygląda nieestetycznie, to wygląda ładnie, po prostu tak na taką naturalną, zdrową po prostu skórę. E, on troszeczkę mi wszedł tutaj, widzicie, w zmarszczkę. E, delikatnie, ale to sobie mogę rozsmarować i, i nie ma żadnego problemu. Dalej. W dalszym ciągu ten podkład wygląda bardzo naturalnie. On jest oczywiście przypudrowany. Ja dzisiaj pudrowałam ten podkład pudrem z Vipery, który niestety też <laughs> cienko, jeśli chodzi o utrzymywanie matu jakiegokolwiek podkładu, także, także to jest taki średni puder. Jeśli chodzi o kolorek, to ja bym delikatnie tutaj mu zarzuciła to, że delikatnie ściemniał na mojej buzi, ale naprawdę tak delikatnie, nie jest to jakoś bardzo mocno zauważalne, ale jak się tak, wiecie, bardzo przyjrzę, to troszeczkę wydaje mi się, że ja mam ogólnie pigment skóry jakby delikatnie z, z, tfu, z żółtymi, um, żółtym po prostu tonem, a on jest typowo beżowy i po prostu to może troszeczkę być taka różnica między tym, że szyja jest bardziej żółta, a to jest po prostu bardziej takie beżowe, ale mimo wszystko bym powiedziała, że on delikatnie ściemniał. I następnie tak, wygląda dalej bardzo naturalnie, dalej naprawdę buzia wygląda na taką zdrową, wypoczętą. I po prostu wydaje mi się, że tutaj na twarzy, jak się tak bardzo przyglądam, to widzę po prostu puder, który na niej, na, na niej jest. No i bronzer oczywiście, podkład jest tak, tak jak po prostu był nałożony, bez żadnych tutaj ekscesów, nic absolutnie złego nie zrobił z moją buzią, wygląda dalej naturalnie. Wy oczywiście sami ocencie, jak to wygląda tutaj waszym okiem, ale wydaje mi się, że bardziej musicie się oprzeć na tym, co ja do Was mówię, bo czasami, wiecie, kamera może troszeczkę mylić. Osobiście polecam, polecam do skóry, tak jak Wam już powiedziałam, normalnej w kierunku do suchej, do cery mieszanej w kierunku do przesuszonej, czy takiej właśnie, która się może przesuszać, nawet do skóry mieszanej, do skóry tłustej, bardzo tłustej, nie dlatego, że jak widzicie po niecałych sześciu godzinach, no świecenie jest i to na pewno z biegiem godzin będzie troszeczkę gorzej wyglądało, no ale to wiadomo, no to jest podkład nawilżający, więc raczej dedykowany, nawet jak sam producent mówi, do skóry suchej, odwodnionej. Także posiadaczki takiej skóry wiecie już, jaki podkład możecie kupić i wiecie, jaki podkład dla Was polecam, bo sama go przetestowałam i mogę Wam powiedzieć. Dodatkowo jest to podkład dla osób, które lubią naturalny look, które, które lubią bardzo fajne, takie właśnie miałam to jeszcze Wam powiedzieć, jechałam w aucie i sobie myślałam, co ja Wam powiem, jak czuję ten podkład. Jest strasznie taki Um, delikatny dla skóry, nie ma ani ściągnięcia, nie ma ani takiej, takiego uczucia ciężkości, jest po prostu taki, jakbym nałożyła sobie krem. E, bardzo fajne takie uczucie, bardzo fajnie się go nosi, bez żadnego, bez żadnego tutaj takiego uczucia, wiecie, że mamy coś na tej buzi. E, I to jest na pewno dla osób, które mają które nie oczekują bardzo mocnego krycia, które nie oczekują właśnie, że ten podkład zakryje wszelkie, wszelkiego rodzaju jakieś niedoskonałości, na przykład osoby z, z trądzikiem, bo jest to podkład o takim średnim kryciu, dałabym taką trójkę z plusem, jeśli chodzi o krycie. Ale osobiście, mi osobiście bardzo się podoba za ten naturalny look i właśnie dla takich osób, tak jak Wam powiedziałam przed chwilą, dedykowałabym ten podkład. Także jeśli jesteście takimi osobami, z po prostu takimi czym? Takimi potrzebami, śmiało możecie zaryzykować i kupić ten podkład. Nie jest to tania inwestycja, ale wydaje mi się, że, że podkład spełni Wasze jakieś tam oczekiwania. Ale oczywiście tutaj, tak jak ja zawsze Wam mówię, no każda skóra jest inna, każda osoba ma inne potrzeby i najlepiej jest po prostu przetestować. Ja osobiście lubię ten podkład i bardzo mi się go przyjemnie stosuje. Będzie on takim moim podkładem bardziej na co dzień, e, takim po prostu dla takiego bardzo naturalnego looku, gdzie nie potrzebuję, na przykład nie, nie mam nigdzie pryszczy, nie muszę tego po prostu przykrywać. Mi osobiście bardzo się to podoba, do takiego delikatnego makijażu jak najbardziej. A Wy oczywiście dajcie mi znać, jak Wy to wszystko widzicie i jak Wam się podoba ten, ten produkt na mojej buzi. Mimo że mam buzię przetłuszczającą się, wydaje mi się, że naprawdę nie ma wielkiej tragedii. Także tutaj była taka, o, wypadły mi jeszcze, mała recenzja, sprawozdanie i test na żywo, jak to wszystko prezentuje się, a Wy sami ocencie. Także dziękuję Wam serdecznie za uwagę, ściskam Was bardzo mocno, trzymajcie się, buziaki. Pa, pa.